A oto kolejny odcinek zagrajmy w Diablo 2. I co, mamy sobie tę broń upnąć na poziom drugi, mówiłem na początku tego odcinka. Stracimy tego speeda tutaj, jak przełożymy tę broń na drugi slot. A tutaj zyskamy 50% speeda z runą Shael. No i upniemy, zwiększymy obrażenia. No zwiększymy obrażenia. Tak się jeszcze trochę waham, no ale zrobię to. No zrobię to. Czyli co? Orta będziemy musieli znowu zużyć, ale mamy dwa, także jest ok. Po to trzymam te orty, żeby właśnie się tak bawić czasami. Dobra, mogę wyrzucić na glebę, tak? Pyk.
Nie uniosę już nic więcej.
Dobra, wyrzućmy jeszcze te miksturki. Na razie. Weźmy sobie kostkę. Aha, Kane zobaczył, że kostkę podnieśliśmy, chce zagadać. <laughs> Kane to jednak jest lekko upośledzony, nie? Dobra. Kolejnego Amna mam zużyć, tak? No dobra. Amn, Ort, doskonały szafir. Siły mamy dużo, nie? Uwaga, obrażenia 16, 36, 45, 70. No okej. Wzrosły naprawdę ładnie, zwłaszcza te minimalne z 16 do 45 to naprawdę dużo. Jest ta skuteczność tutaj. Dołożymy runę Shael. 50% zwiększona szybkość ataku, jak w Gwieździe Baranara. Taka gwiazda Baranara dla ubogich. Nie? <laughs> Nam tu wyszła. O, zaraz muszę tutaj, no trochę nam się miejsce znowu zrobiło. Takie słabe pocieszenie, no ale okej. Zaraz, zaraz zobaczymy, jak to będzie w praktyce.
Jestem przeciążony.
A to podwójne. Szmaragdzik, też są dwa.
Niemożliwe.
Dobra, więcej się nie mieści. Czyli musimy zrobić coś takiego. Tu są obrażenia z tej naszej obecnej broni, bez żadnych okrzyków, z tej drugiej. 11 347.
262, 404. No wzrosło, tylko to musimy dać tu. A to tu. To jest trochę smutne, bo tracimy to 15%. Dobrze, że wpadła ta kradnij czaszka, tu jest to 10% zwiększonej szybkości ataku, takiej globalnej na obie bronie. Także to jest dobre. Tego się pozbywamy w tym momencie. Skuteczność tu ładna była. No ale to nic. Ale to nic. No dobra, i co? Idziemy hazard uskutecznić sobie jeszcze? Chodźmy do Elzixa, jakieś pierścionki weźmiemy, może będzie też skuteczność. 156 do skuteczności, to mamy 200. No ale to nic, no te obrażenia, te DPS-y tutaj wzrosną, ta szybkość globalna też niby wzrośnie ze względu na to druzgocące uderzenie, może i lepiej. No, mam nadzieję, że to jakoś zauważalnie będzie tutaj. Hazard, tak? Pierścionek. Szansa na zdobycie magicznych przedmiotów. Hazard, pierścionek. 2 do zręczności. W sumie mogłem wziąć te 3 pierścionki i stransmutować w amulet. Nie? <laughs> Dobra, jeszcze jeden. O, jest żółty. No jest skuteczność, ale poza tym to... No jest wykradanie życia, tylko że no nie, no to fajnie, że jest życie, ale nie. Tu mamy większą skuteczność. Tu mamy odporność. Nie ma odporności, szkoda. No i za mała ta skuteczność tutaj. No ale będziemy próbować, nie? Uzbieramy znowu ze 100 tysięcy, czy tam więcej, to sobie przyjdziemy, z 3 pierścionki weźmiemy. Dobra, czyli teraz w prawej ręce musimy mieć to ciemniejsze. Musimy tak pilnować, żeby to tak było, czyli to szybsze. Bo procent z tego nie działa. Jest ok, dobra. Wracamy na daleką oazę. I mamy nową broń. Okej, no. To jakaś mana, jakieś leczenie sobie jeszcze pozbieram. Nie za dużo, bo to wolno schodzi. Szukamy punktu nawigacyjnego, no i dziury w ziemi, tak? To szybko nawet bije teraz też, no. Podoba mi się. To zostawiamy. Myślę, że dobrze zrobiłem. Trochę mi szkoda tych run było, no ale mamy kopię tych run jakby co. Tutaj mamy czempionów. Trzeba to szybko rozdupcyć.
DPS-y nam no, wzrosły, chociaż to był ten berserker, to może zły przykład. Ale nie, no jest lepiej, jest lepiej. Znaczy wiedziałem, że będzie lepiej, tylko ciągle gdzieś mi tam z tyłu głowy siedzi to, że może nam w każdej chwili ten bicz polecieć. No jeżeli poleci ten bicz, robimy mimo wszystko te 5 slotów, robimy słówko runiczne. Honor to się nazywało, czy jak to się tam nazywało? Zaraz gdzie moja ściąga. Honor, no. No i mimo wszystko będziemy z tego korzystać. To jednak będzie bicz. Naprawdę bardzo duże obrażenia bazowe. Ale jest fajnie, dobrze jest. Dobrze, że to apnąłem. Że nie sępiłem tego Shaela, tego Amna, tego Orta nie sępiłem. No trzy fajne runy poszły na apowanie, no ale po to właśnie takie runy trzymamy między innymi. Gdybym wiedział, że niedługo będę runę Shael wkładał w jakiś slot, to bym nie sprzedawał tego trzeciego Shaela, który nam wpadł. No ale kto to wiedział? Shamshir poleciał. Także troszeczkę przyspieszymy z tą ofensywą tutaj. Na defensywę cały czas uważam, bo widzę, że tutaj mnie potrafią klepać czasami. No ale ładnie, szybko bije teraz. To 50% mu daliśmy w dominującą rękę do szybkości ataku. I mimo, że to bazowo buława wolniejsza niż korbacz, to daje popalić. Idę to jajko zniszczyć. Ale dobrze wyszło. Stanowczo wolę te piaseczniki niż jakby te muchy miały tutaj latać. I byśmy musieli kombinować z tym berserkerem co chwilę. Jakoś. Także jest fajnie. Trochę czasem schodzi na tych małych upierdliwcach, które się wykluwają, ale to nic. Otwarte przestrzenie, kontrolujemy sytuację, nie ma wielkiego zagrożenia. Wymieniliśmy broń. Ostatnio apowaliśmy najemnikowi, teraz tutaj barbarzyńcy. No jakbyśmy mieli lepsze runy, to byśmy apnęli nawet na poziom trzeci.
No ale to już nie takie proste. To już tam trzeba mieć te lemy czy lumy, jak to tam było. Chociaż nie, lum to słaba, nawet runa, to już tam z lemy na pewno trzeba mieć do apowania czegoś. Nie pamiętam, czy broni, czy zbroi, czy żółtej, czy unikatowej. Ale lem gdzieś tam był na pewno. Pól był na pewno gdzieś potrzebny do tego apowania. Pól... Nie no, lum też był. Chociaż nie, lem był. Lum chyba nie. Może um był potrzebny, ale uma to trzymamy na słówko raczej, nie? Jakby ta trzyslotowa zbroja nam wypadła trzeciego poziomu, to wtedy robimy solidniejsze, takie bardziej ofensywne słowo runiczne też, mimo że w zbroi, ale tam też jest druzgocące uderzenie, są jakieś obrażenia od zimna, pamiętam. To całkiem fajne przeciwko istotom niewrażliwym na ataki fizyczne. I nie tylko. Naprawdę solidnie poprawiona obrona jest. Z odpornościami nie jest tak fajnie jak w Neflumie. Zimno tylko ma tam niezłą odporność, a poza tym to jest tylko 15%, tak jak sama runa Um daje. O, rubin bez skazy to wezmę. O, dobra, chodźmy tu. A i tę górę już właściwie obszedłem, co? Nie wiem, czy coś tu pominąłem istotnego. Urnę mogę kopnąć. O, solidna urna. O, tu jeszcze. Widziałem, że tu się kręcił jakiś robal. Tak w pewnym momencie się wróciłem i go nie było. Może w piachu siedział i się leczył. A tu jeszcze. Może zatoczymy kółeczko dzięki temu. Czy to będzie ślepy zaułek? Ślepy, no. Myślałem przez chwilę, że będzie przejście. Ale za ciasno tu by było jak na takie przejście. Dobra, zejdziemy sobie na dół. Czy jest szansa, że... Już nie, chyba tu nie było punktu nawigacyjnego, bo tutaj walczyliśmy z nimi, nie? Tam na dole musi być i przejście dalej, i dziura w ziemi, i punkt nawigacyjny. Miejmy nadzieję, że jakiegoś bosiora jeszcze tu znajdziemy gdzieś. Jajco. Trzeba szybko zniszczyć jajco. O, pochodnia. Tutaj na dole będzie punkt nawigacyjny. Jest. Jest punkcik. Jesteśmy w połowie z punktami. Dobrze. Tu nie widzę bossa, ale troszeczkę ich odciągnijmy, bo może tam dalej jest boss jakiś kłopotliwy. Nie będziemy tu ze wszystkimi naraz walczyć. To, że sobie polepszyłem ofensywę tym mapowaniem broni, to nie znaczy, że się będę wbijał w każde zagrożenie.
No, ale już czuję, że jest stanowczo lepiej. Rękawice jednak. Kurde, te wykonane z kości wampira rękawice. Żebyśmy tak szczęście mieli, żeby nam speeda w nich wylosowało jeszcze. Albo odporność na błyskawice. No jakimś wysokim, druzgocącym w rękawicach mi już nie zależy, bo mamy ten palec goblina, mamy tę czerń. Tylko wiecie, druzgocące z czerni działa tylko wtedy, jak czernią uderzamy, a nie tą drugą bronią. Ale ogólnie... Jeszcze jakbyśmy zrobili to słówko z umem, tam by doszło to druzgocące. To już lepiej wtedy przyspieszenie w rękawicy znaleźć. Wtedy też te druzgocące by częściej wchodziły, nie? Jakbyśmy częściej uderzali, trafiali. Zwiększenie szybkości ataku to też jest jakiś sposób na radzenie sobie ze skutecznością ataku. Jak nie możemy trafić, to możemy częściej, szybciej uderzać, to będziemy też częściej trafiać wtedy. Dobra, mamy ten punkt nawigacyjny, chodźmy sobie tutaj przy tej ściance. Czyli rękawiczki ze speedem i z czymś jeszcze fajnym. W sumie w sklepie można by kupić ze speedem i z odpornością chyba, ale jednak wolałbym craftować, jak jest okazja. Jakby się tylko pojawiły te rękawice ze kości wampira, to bym od razu próbował craftem to zrobić. Bo jednak zawsze jest tam ta dodatkowa gwarancja druzgocącego uderzenia i tam tego zasysania życia też jest gwarancja. Co prawda nie za duża, bo to losowana też od 1 do 3%, ale jak dodatkowo jeszcze te bonusy crafterskie, które dochodzą, wiecie, to, że jest gwarantowane wykradanie życia, to nie znaczy, że nie może zostać dolosowane jeszcze więcej tego wykradania życia. Wtedy by się to sumowało na przykład, nie? Takie rzeczy. Także druzgocące uderzenie tam pamiętam było gwarantowane, to zasysanie życia. Bonus do życia chyba też gwarantowany jest. Tutaj nam wylosowało tylko 11, ale też za dużo tego gwarantowanego nie ma. Ale jako bonus to dodatkowy, ten losowy też życie może zostać wylosowane i też by się zsumowało z tym gwarantowanym. No craft fajna sprawa, tylko właśnie te rękawice z tymi bonusami, o które mi chodzi, czyli z tym zasysaniem życia, życiem oraz druzgocącym uderzeniem, czyli tak zwany przedmiot krwawy to jest, to można to robić tylko w rękawicach ciężkich, z rekiniej skóry oraz z tych kości wampirzych. Tylko w tych trzech typach rękawic można to robić. Inne typy crafterskich bonusów do rękawic gwarantowanych się robi w innych typach rękawic.
Ale akurat na tych mi zależy. Gwarancja druzgocącego uderzenia, fajna sprawa. Tam losuje od 5 do 10%. My mamy teraz wylosowane 8. Fajnie, że jeszcze ta odporność na trucizny nam tam wpadła. Ametyst zwykły, no, można sprzedać. Można by go sprzedać. No, czemu by nie? Bossów tu nie ma teraz. Wchodzimy do jakiegoś grobowca, to masa bossów, nie? Wchodzimy po zewnętrznych lokacjach, już nie tak fajnie. Zasysanie zdrowia teraz lepiej działa. Bo mamy większe obrażenia fizyczne właśnie z tej nowej broni. Może nie jakoś super to działa, ale jednak pomalutku, pomalutku, pomimo że te błyskawice w nas trafiały, to to życie widziałem sobie tutaj wzrastało, zamiast spadać od błyskawic. I teraz spada. Oj, i to aż za mocno chyba. Dobra, może kliknę tę fioletową jednak. Nie będę sępił. Za dużo ich mnie trafiało tutaj. No i zasysanie many teraz mamy z tej kradnij czaszki. Jeżeli nie walczymy ze szkieletami i nie ma spalania many, to zauważyliście, że ja w ogóle teraz tej many nie zużywam praktycznie. Właśnie muszę mniej jej nosić. No, kradnij czaszka, super nam wpadła. Chętnie bym właśnie slota w niej sobie zrobił. Fajnie jakby jakiś dobry klejnot w oprawie poleciał. Taki z odpornością na błyskawice i czymś jeszcze. Na przykład z życiem. A to chyba za dużo wymagam. Dobra, leczenie jednak tu schodzi. Co jakiś czas, ale to nic. No, w robaczym gnieździe tam troszeczkę będziemy mieli tego, o, tej roboty, bo ta, o, jest tutaj przejście. Bo tam pewnie już te muchy wylosujemy. Jak nie na pierwszym poziomie, to na drugim. Jak nie na drugim, to na trzecim. A jak pecha będziemy mieli, to na każdym. Dobrze, że tam przed te przewężenia są, to nas nie otoczą przynajmniej.
Teraz w sumie, jak to jest w dominującej ręce i będziemy załączać berserkera, to nie będzie odrzutu, bo to jest nasza główna broń, z tej będziemy uderzać. Nie będzie odrzutu, a obrażenia bazowe będą mniejsze, ale szybciej będziemy je wyprowadzać jednak. Trochę szybciej. Ale dobrze, że nie będzie tego odrzutu w berserkerze w przypadku much, bo wiecie, o co chodzi. Te muchy są skumulowane w jednym miejscu, na przykład w robaczym gnieździe. Uderzamy tym berserkerem w jakąś muchę, ona zostaje odrzucona, a pozostałe muchy w tym samym miejscu stoją, no nie? I my nie możemy przez nie przejść. I to było strasznie upierdliwe z tym odrzutem wtedy. A tak bez odrzutu pierzemy cały czas tę samą grupę much, którą mamy na celowniku pod kursorem i ona padnie. Także kolejna zaleta jakby tego, że apnąłem tę nową broń na poziom drugi i te runy Shael jeszcze zużyliśmy. To mamy przejście, mamy punkt nawigacyjny, musimy znaleźć dziurę. Dobra. Jeszcze tę celność, żeby podnieść. O! Talizman duży, dobrze. Może z celnością. Mamy jakiś zwój? Nie mamy. Może z celnością. Normalnie byłbym skłonny wyrzucić te dwa talizmaniki, jakieś tam któreś z życiem, które mamy i włożyć taki z celnością. Pod warunkiem, że ta celność będzie w miarę przyzwoita. Znaczy, gdyby była w miarę przyzwoita, bo czy będzie, to nie wiem. O, znowu mnie otaczają. Łyknę fioletową. Okej, sytuacja pod kontrolą. Poziomik idzie. Kościana tarcza, dobrze. Chyba okrzyków nie miałem. Teraz dopiero mi życie tak solidniej wzrosło. Już prawie 2000 życia mamy z okrzykami, ładnie. Ale chyba jednak włożę trochę tej synergii do obrażeń, wiecie. O, jest dziura. Już mamy te okrzyki na solidnym poziomie. Długo trwają łącznie z dowodzeniem. Nawet jak zapominam, to i tak długo trwają. Znaczy jak zapominam krzyknąć na nowo. Może dołożymy kilka punktów w te zwiększone obrażenia, jednak procentowe, zwłaszcza że teraz mamy tę bazę tutaj niezłą. Ten procencik sobie tam na czymś zadziała troszkę. Chociaż ja wiem, no 8% za synergię to jest takie słabe.
Dobra, wchodzimy w każdym razie do dziury. Ale 8% lepsze niż 3% na przykład dla życia z okrzyków, nie? Przemyślę to jeszcze. Póki co, robacze gniazdo. Zachowajmy ostrożność. No, są niewrażliwość na ataki fizyczne. Najemnik zbagowany. Ale blokuje te muchy, nie? O! Chociaż nie, używam tego berserkera. Wiecie, one mają bardzo mało życia, nie? Także berserker będzie je szybko wykańczał. Mają bardzo mało życia i tylko właśnie tę niewrażliwość. Ale nie, będzie luzik totalny z tymi muchami. Pamiętam, że jak paladynem grałem, to bardzo długo coś zabijałem z niewrażliwością, ale to chyba jakiś żuk był, nie? Czy jakiś robal wielki. Ja tutaj chyba po raz pierwszy paladynem jak grałem gdzieś, chyba na poziomie trzecim, bo chciałem ten poziom trzeci wyczyścić cały, bo to Areas. I wiem, że jakiegoś robala zostawiłem z tą niewrażliwością, bo się tak szybko leczył, że nie mogłem tej niewrażliwości przełamywać obrażeniami elementarnymi. I to była pierwsza istota na Areasie, którą zostawiłem, bo tak to te Areasy paladynem czyściłem dokładnie, pamiętam. Te Areas 85. Jakiś taki robal chyba był właśnie. Z barbarzyńcą by nie było takiego problemu, bo on jednak no, ma tego berserkera tutaj mu daliśmy. A nasz paladyn to miał takie obrażenia elementarne z innych źródeł. Ten robal chyba jeszcze miał niewrażliwość na te obrażenia elementarne, które tam mieliśmy i jakimiś innymi go wiem, że prałem chyba. O, boss w ogóle tutaj był. Jak on szybko się popsuł. Weźmiemy sobie miksturki. Idziemy dalej. Dobra, nie ma much, także normalnie klepiemy tutaj. To są skarabeusze. I żuki śmierci. Czyli dwa rodzaje skarabeuszów mamy i muchy na tej lokacji. Czyli nie będzie robali na poziomie pierwszym. Na poziomie drugim nie wiem, ale na poziomie pierwszym nie będzie. Poziom trzeci będę chciał obejść cały, bo to Areas. Może nam wypadnie ten bicz.
Albo Kadyceusz, no na Arasie to już wszystkie białe mogą polecieć. Unikatowe prawie wszystkie, tam z wyjątkiem tych dwóch chyba, tak, czy ilu tam. Tylko tej mocy Teraela i oko Gryfa to było, czy co to było, czy tam coś innego. Wiem, że coś tam jeszcze było. Dobra, klepiemy. Nie zasysamy many, bo nie bijemy fizycznie berserkerem. Tutaj w te muchy. Okej. No, będzie bosik, nie, to czempioni tam są. Spokojnie, Procek, nie śpiesz się, ustaw się tutaj. Ten barbarzyńca jęczy przy tym berserkerze. Dobra, opętana istota. Klepiemy ostro. No, teraz tym szałem bitewnym szybko tutaj nawala. Dobra, przełączamy się na berserkera. Jeszcze szał bitewny działał. I tak szybko biłem. No ale na tym berserkerze teraz mamy naprawdę solidnego speeda, co? Tutaj to 50%, tutaj 10% z tej kradniej czaszki. Ładnie wychodzi. No, dobrze, że to apnąłem, dobrze. Nie żałuję. Miałem wątpliwości, ale jest okej. Dobra, gdzie będzie przejście? Many nie. Na górze? Nope. Mamy żuki. Weź tu się przełącz. Próbują nas otoczyć. Luna. Tarcza to taka mała, trzeciopoziomowa. Ta po puklerzu co jest chyba, nie? Czempioński miecz. No, coraz wyższe poziomy lokacji, coraz takie dziwniejsze nazwy się pojawiają. Co? Topaz sobie weźmiemy. Dziwniejsze nazwy przedmiotów. Poziom 73.
Dobra, słuchajcie, zakończymy sobie tutaj odcinek. W następnym odcinku ja myślę, że to robacze gniazdo całe sobie zrobimy już. Zabijemy tego zimno czerwa, kopacza, przechwycimy trzonek laski i będzie fajnie. Obejdziemy sobie ten poziom trzeci cały na pewno jako Aras 85. Może coś ciekawego wpadnie, a tymczasem ja was żegnam. Trzymajcie się. Na razie.